Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się dzisiaj w porcie, jakże malowniczej zatoce. Za mną można zobaczyć ujście do morza, rzeki, która spływa po mojej lewej, o tam, bijąc się zakolami z gór ponad dziesięć kilometrów, niesie dużą zawartość składników mineralnych i miesza się tą słoną wodą za mną w tej zatoce i to wszystko powoduje, że w tym akwenie znajdują się niezrównane ryby. Ryby, które będą głównym daniem, które przyrządzimy na dzisiejszy program. Tak, zatem przede mną widzą Państwo składniki. Jest to niezrównana ryba, którą złowił lokalny rybak, nasz znajomy Thanatos, do którego należy ta łajba, na której dzisiaj gotujemy. Uraczył nas tym pięknym okazem, który z swej natury powinien wylądować prosto na grillu. Nie będziemy go ciąć, nie będziemy go kastrować. Natniemy, natrzemy przyprawami i po prostu upieczemy. Więc należy naciąć od pyszczka w stronę brzucha, uważając, żeby nie uszkodzić wnętrzności. Wydobywamy całość na zewnątrz, tak. Po czym nacinamy rybę. O tak. Nacieramy przyprawami. Doprawiamy solą, tudzież pieprzem. No i taką rybę w swej naturalnej postaci wrzucamy na grill. I tu nie trzeba dużo czekać na efekt finalny, ponieważ to, co teraz nastąpi, stanie się bez naszego udziału. Dokona tego ogień. No i te przyprawy, które na rybie leżą. W tym czasie z resztek, które pozostały po wypatroszeniu ryby, smakowita wątróbka oraz składniki, które mam na stole: ziemniaczki, warzywa, marchewka, cebulka. Przygotujemy znakomitą zupę rybną. W tym celu potrzebujemy gara.
Do gara dorzucamy składniki. Kolejno tłuszczyk, ziemniaczek, cebulka, marcheweczka, rybia wątróbka, tudzież filecik. Całość doprawiamy solą oraz odrobiną pieprzu i obficie posypujemy papryką. Tak przygotowane danie doprawiamy odrobiną oleju. Tyle wystarczy. Oraz zalewamy odrobiną jakże wybornego wina, które podarował nam nasz znajomy rybak. O tak. I po rybie też. A, po bogatości. A nie zapomnijmy jeszcze uraczyć się odrobiną tego doskonałego wina. Mm. Dobra, to tak gotowy gar przenosimy na palenisko i całość musi się przez chwilę pogotować. Proszę Państwa, zapomniałem wspomnieć, że zatoka, którą widzicie Państwo za mną, to również, jak mówią legendy, tędy wyprawiali się na swoje łupieżcze wyprawy straszliwi piraci, którzy jeszcze nie tak dawno temu gościli na tych wodach. No i tutaj, w tej okolicy, jak mówi legenda, można znaleźć jaskinie. Jaskinie, które kryją niejako skarby mniejsze lub większe i śmiałek, który będzie w stanie zgłębić takie jaskinie, może stać się bardzo bogaty. I w tej zatoce istnieje kilka jaskiń, tudzież podziemnych pieczar, do których dostęp mają tylko ryby. Dobrze, zobaczmy. Myślę, że danie będzie za chwileczkę gotowe. Pozwolę sobie nalać pierwszą miseczkę dla naszego operatora Richarda. Richardzie, czy byłbyś chętny spróbować naszego dania?
Of course, of course.
Zapraszamy również zgromadzonych gości dziś, gdyż dzisiaj na naszym planie gości niejaka siostra Mace.
Akolitka, tudzież dzisiejszego tutaj akolitka nie, niedalej zakonu, który mieści się na wzgórzu po mojej prawej stronie. Więc zapraszam wszystkich na degustację tego jakże wybornego dania, które powstało z lokalnych składników i z tej pięknej ryby, która piekła się już, mam nadzieję, na grillu. Wytniemy kilka wspaniałych filecików. No i uraczymy wszystkich zgromadzonych gości. Zapraszam wszystkich na konsumpcję tej wspaniałej ryby.